Witam serdecznie, z tej strony Alex. 10 czerwca minęły 3 lata od momentu utworzenia kanału Wglądy Duchowe. Jesteśmy Wam bardzo wdzięczni za zaufanie, za to, że jesteście. A w dzisiejszym materiale przedstawię sylwetkę Billa G. Miliarder tytułowany przez wielu przywódcą, wizjonerem, filantropem, no i przez wielu pracowników opisywany jako protekcjonalny, niecierpliwy, bezduszny. No i co właściwie stworzył Bill G? Technicznie rzecz biorąc, nie zrobił niczego nowego. On i Paul Allen stworzyli dwa wysokiej jakości produkty, z których mogły korzystać firmy komputerowe, czyli język oprogramowania BASIC dla Altair 8800 i system operacyjny MS-DOS dla IBM PC. No i według mojej analizy energetycznej jego superinteligencja nie jest naturalna, tak jak został zaprojektowany, gdyż jest wieloskładnikową hybrydą, zaprogramowaną misją. No i jaka to misja, przedstawię w dalszej części materiału. No Bill to istota narcystyczna z ogromnym potencjałem do manipulacji i despotyzmu. No już w wieku 8 lat dla rozrywki czytał chociażby encyklopedię. W szkole podstawowej nudził się, no został więc wysłany do najlepszych szkół, które zapewniły mu dobre wykształcenie. No zatem jego rodzice nie byli ludźmi przypadkowymi. Ojciec Billa był zamożnym prawnikiem znanych osobistości. No i kiedy Microsoft rozpoczął działalność, no konkurowały z nim wtedy inne startupy. No jednak ojciec Billa był w stanie zastosować swoje rozwiązania prawnicze, aby pomóc Microsoftowi osiągnąć sukces. A mama Billa była członkiem zarządu United Way, no gdzie poznała Johna Opla, prezesa IBM-u. United Way to jest taka międzynarodowa sieć ponad 1800 lokalnych organizacji non-profit. No i one się zajmują pozyskiwaniem funduszy, a przed 2015 rokiem była największą organizacją non-profit w Stanach Zjednoczonych dzięki darowiznom od obywateli. A IBM to jest gigantyczna firma, no, która w 1980 roku zleciła wydanie pierwszego oprogramowania Microsoftu dla swojego użytkownika. No i tym samym w 1987 roku Bill został miliarderem w wieku 31 lat. Zatem no, te wszelkie populistyczne opowieści o tym, że zaczynał od zera, no, są nieprawdziwe. Jego kariera opierała się na koneksjach matki oraz prawniczym wsparciu ojca. No, niektórzy przypisują mu nawet zapewne z powodu dezinformacji utworzenie firmy IBM. No i Bill, podobnie jak wielu współczesnych młodych ludzi sukcesu, no, był wychowywany tak, aby był bogaty, czyli od urodzenia posiadał wszystkie zasoby niezbędne do bycia bogatym.
Jego matka celowo zrezygnowała z własnej pracy, aby zająć się jego karierą. No zatem tworzenie iluzorycznego obrazu filantropa, który doszedł do wszystkiego dzięki 5000 dolarów pożyczonym od rodziców, no jest po prostu kłamstwem. No i widać wyraźnie, że został sprawnie wmontowany jako kolejny trybik do wielkiej machiny zakulisowej władzy. No i generalnie ta idea globalizmu, w którą również zaangażowany jest Bill, no w szczególny sposób dotyczy Europy. No i ewidentnie są tutaj dążenia do całkowitego zniszczenia zarówno przyrody, gospodarki, kultury, jak i tradycji. No i przyjrzyjcie się również innym jego działaniom, określonym jako charytatywne. No i ciekawe jest to, że dotyczą one w dużej mierze Afryki. No i są nastawione ewidentnie na depopulację przez dostarczanie zatrutych preparatów pseudoleczniczych. No i wielokrotnie wspominałem, że Afryka jest łakomym kąskiem dla elit. W moim odczuciu Bill przeszedł ostatnio samego siebie, no i w tej swojej ostatniej inicjatywie, o jakiej słyszałem, a inicjatywa ta dotyczy drzew, no i coraz częściej słyszymy o tak zwanej zielonej energii i szkodliwości dwutlenku węgla, no, który przecież jest dla nas pierwiastkiem życia. No i nie do końca zdajemy sobie sprawę z tego, czym dla nas jest przyroda, no a w szczególności drzewa, które Bill zadeklarował całkowicie wyciąć i zakopać jako przyczynę zdatnych do życia warunków dla istot z duszą i świadomością, gdyż produkują dwutlenek węgla. No i ktoś zapewne powie, no przecież są kraje, gdzie drzew nie ma, a przyroda jest szczątkowa ze względu na klimat. No tak jest. No i tutaj ważna uwaga, mianowicie czy my wiemy, jaka rasa zasiedla tamte ciała? No może takie warunki są dla nich dobre. No i wyobraźcie to sobie, brak lasów, parków, terenów zielonych, naga, wypalona, a może nawet skażona ziemia, na której stoją instalacje fotowoltaiczne lub farmy wiatrowe. No i właśnie to samo dotyczy hodowli bydła, no, których właścicielem jest Bill. No i otrzymywałem też od Was zdjęcia tego, jak to wygląda. No i naprawdę nie wiadomo, co zrobiono, że ziemia zamieniła się w szary, suchy pył, na którym równo stoją konstrukcje podobne do baraków. No i takie zwierzę całe swoje życie spędza na kilku metrach kwadratowych, dostaje tylko paszę. No i te konstrukcje, w których przetrzymywane są zwierzęta, no bardzo przypominają baraki w obozach Holokaustu. No i przejdźmy teraz do moich badań i analiz na temat planów i pochodzenia tego, czymkolwiek jest Bill. No, ustaliłem, że dwutlenek węgla oraz bliska symbioza z drzewami bardzo mocno wpływają na wzrost naszej energii i świadomości. No i wszyscy wiemy, jak wiele prawdziwej mądrości życiowej zawarte jest w bajkach, legendach. No zatem nie jest przypadkową informacją, że Zwykle wszelkie wróżki, wiedźmy i inne istoty z pradawną wiedzą i możliwościami zamieszkiwały właśnie w lasach. Ponieważ las w naszej podświadomości to jest archetyp domu, miejsce, które dawało schronienie i pożywienie. Drzewa to stara i wysoce inteligentna cywilizacja, której energia i świadomość ewidentnie jest przeszkodą dla sztucznej inteligencji, a my zostaliśmy zaprogramowani w ignorancji wszelkich form życia, oprócz tej humanoidalnej. No i tylko tej humanoidalnej formie życia przypisujemy możliwość inteligencji wyższej. No i teraz pytanie, kim zatem jest Bill i do czego zmierza? Bill to jest hybryda o bardzo złożonej i wielowarstwowej konstrukcji. On został dosłownie zaprojektowany w genetycznym laboratorium istot obcych. No i posiada tylko 80% DNA biologicznego. No i struktura tego tworu jest wielowarstwowa. No i ten główny rdzeń składa się z następujących składników. 12% stanowi energię duszy ludzkiej, która została pocięta na kawałki. No i w przeszłości mówiłem już o tym, że są takie możliwości, gdyż kawałkami ludzkich energii zasila się zarówno obce byty, jak i hybrydy. 78% rdzenia stanowi mieszanka obcych rasowo genów. No i teraz niespodzianka, na tą warstwę nałożona jest kolejna. Jeśli pamiętacie, były takie lalki i matrioszki, w dużej drewnianej lalce była mniejsza, no i w tej mniejszej jeszcze mniejsza, no i można by to właśnie do tego porównać. No i warstwa, którą zdiagnozowałem, miała bardzo ciekawą strukturę. Jest to coś, co do tej pory spotykałem w tylko bardzo szczątkowych ilościach. No i energia bardzo rzadko spotykana na tej przestrzeni. I kolejna warstwa hybrydowego bytu tego tworu w 100% jest czymś, co nazywa się anihilator. W uniwersum istnieją rasy anihilatorów, których zadaniem jest niszczyć wszechświaty. No i Bill jest właśnie częścią tych istot. Są to energie, które nie akceptują istnienia życia i dążą do całkowitego jego unicestwienia fizycznego, jak i energetycznego. On ma misję. On został tak zaprogramowany. No i właśnie tą misją jest anihilacja w szerokim tego słowa rozumieniu. Zatem prowadzi równoległe działania w celu zarówno anihilacji społeczeństw, tak aby stały się całkowicie posłuszne, zaprogramowane i poddane systemowi, zaczipowane, zaszczepione. No i do tego właśnie służy lojalnościowy program społeczny, jaki obserwujemy w Chinach, czyli pełna anihilacja przyrody i natury, wycinka drzew, zatruwanie i niszczenie gleby, zakłócanie ekosystemu przez sztuczną migrację zwierząt i owadów, opryski chemiczne, no i pełna kontrola nad produkcją i dystrybucją żywności, która zawiera szkodliwe dla nas substancje.
No i przyjrzyjcie się też jego twarzy. No, czyż nie wygląda jak wieczny chłopiec, któremu brakuje tylko krótkich spodenek na szelkach. Spójrzcie na ten pusty wzrok i wiecznie widoczny uśmieszek na ustach. No, obserwuję ostatnio w przestrzeni wiele takich istot. Czasem mijam je na ulicy, w centrum handlowym. No i czuć w nich taką pustkę. No i wszystkie mają spójną cechę, pusty, zapatrzony w niewiadomą przestrzeń wzrok. Nigdy nie spojrzą ci w oczy, no tak jakby w ogóle nas nie dostrzegali. I na ustach mają ten dziwny uśmiech, który nigdy nie znika bez względu na okoliczności. No i wygląda to dokładnie jak wystudiowana maska. No i taką samą maskę nosi ten twór, o którym dzisiaj opowiedziałem. Dziękuję za uwagę. Serdeczności.